Cześć, tu Tymonek i dziś mam złe wieści. Nagrałem nowy odcinek nowej serii i nie wiem, co się stało, ale się nie zapisał film, więc chcę wam teraz pokazać, co zrobiłem i co zdobyłem. <clears throat> A więc tak, zrobiłem taki domek. Tu widzicie taki ekwipunek. O, drzewo wzrosło. Pokopałem trochę kamienia. No i to wszystko. No więc nagram może teraz drugi odcinek. A teraz to był taki pokazujący, co się stało. No. I już to nara.